Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki. Dzisiaj zajmiemy się walką Murański z Najmanem. Wiem, że wielu z Was nie interesuje tego typu rozrywka, no ale są jednak ci, którzy zwracali się do mnie z prośbą o interpretację tego, jak my przeczuwamy, co się wydarzy właśnie w tej walce freakowej, chyba tak naprawdę najbardziej wyczekiwanej walce freakowej wszechczasów. Generalnie ostatnia gala High League daje dużo do myślenia. Przede wszystkim ta sprawa w dyskwalifikacji Mateusza. Czy był to przedsmak tego, co się stanie właśnie w tej walce? Bo cała maskarada właśnie z walką Mateusza wydaje się dość dziwna z punktu widzenia normalnego kibica. Sporo osób nie doszukuje się tutaj jakichś dziwnych zagrań. Jest jedno oficjalne wytłumaczenie, które jest podane do opinii publicznej, ale moim zdaniem można to potraktować jako przetarcie szlaków i pogląd mediów i publiczności na to, jak przyjmie się dyskwalifikacja w przyszłej walce. Przejdźmy zatem do tego, co się właśnie stało w walce Mateusza. Wracając jeszcze do konferencji i tego typu różnego rodzaju programów jak rundki i cały tego wydźwięk. Jak ktoś ogląda to często, to wie, jak się zachowuje Mateusz a propos swoich oponentów, czy nawet ludzi, z którymi spędza czas na panelu. I tutaj widoczna jest agresywność tego człowieka, sposób wypowiedzi atakujący, generalnie broniący swoich interesów i swoich myśli. Czy my to widzieliśmy, jeśli chodzi o konferencję z Bombą? Były krótkie wymiany słów, nie było to tak jak zwykle. Tu nie było agresji ze strony Mateusza, było nawet podśmiewywanie się z samego siebie, co wydało mi się bardzo dziwne, tak jakby Mateusz czegoś się bał. Wiadomo, że żyją w podobnym miejscu obie te postacie i to również może mieć wpływ na taką codzienność, jaka ich spotyka oczywiście, więc musiał tu być pewnego rodzaju luz, no ale Murańscy raczej budują narrację tego, że niczego się nie boją, jakie to tam kontakty mają, no ale tutaj widać było straszne wycofanie i Mateusz uważał na to, co mówi, nie chciał obrażać za bardzo Bomby, a w momencie, gdy gdzieś jakaś gadka właśnie wchodziła już bardziej uderzanie w Bombę, no to Bomba szybko to kontrował i ostrzegał Mateusza, żeby nie wychodził poza pewne granice. I tutaj nigdy wcześniej nie zdarzało się to, że Mateusz się hamował. Widać było, że on się sam męczy ze sobą na tych konferencjach, że on nie może powiedzieć, że on nie może dopieścić tego swojego kontekstu wypowiedzi w stosunku do swojego oponenta. No i to już mnie zaczęło zastanawiać, zastanawiać w kontekście przyszłej walki. No ale czy te teorie spiskowe są tutaj na miejscu?
No nie wiem, myślę, że Bomba mógł być człowiekiem, z którym najłatwiej byłoby się Mateuszowi dogadać a propos tego, co może lub co mogą osiągnąć oboje dzięki jakiemuś wynikowi walki. No i tutaj zbyt wielu znajomych Bomby, takich bliskich znajomych Bomby, było dość pewnych wygranej właśnie tego zawodnika, co mnie trochę już zdziwiło i takie zakulisowe ploteczki dawały różne kierunki mojego myślenia. No i teraz tak, co mógłby zyskać Bomba na wygranej walce? No wiadomo, że troszeczkę by się odbudował. No i tak się to stało. Wiadomo, że zyska trochę popularności i będzie bardziej podatny na przyszłe walki w kontekście doboru przeciwników już z rekordem, z jedynką z przodu. Tym bardziej, że Mateusz Murański był wielkim faworytem tego spotkania. Co za to by stracił Mateusz? No Mateusz generalnie nic nie straci, jeżeli wykaraska się z walki jakimś wielkim faulem lub jakąś wielką kontuzją. Tak jak to było w walkach jego ojca Jacka. Myślę, że jest to już powoli schyłek freak fightów, jak widać po sprzedaży pay-per-view na różnych galach. Jest już na rynku przesyt tego typu organizacji, tego typu wydarzeń. Już powoli każdy z każdym walczył i tych postaci nowych, wybijających się jest coraz mniej i coraz mniejsze de facto jest zainteresowanie ludzi poszczególnymi potyczkami. Wiadomo, że Mateusz raczej w profesjonalnym sporcie nie będzie zbyt wiele wywalczał i tutaj są to jedne z ostatnich, nie mówię, że ostatnie, możliwości zarobku jakichś takich dużych, dużych pieniędzy, które można oczywiście inwestować w nieruchomości, jak i w różne inne ciekawe rzeczy i mieć pomysł na samego siebie. Tak samo końcówka jak z Mateuszem, tak i z panem Jackiem. Jest to ostatni dzwonek na zarobienie naprawdę wielkich pieniędzy, ponieważ i tak burze w internecie są coraz większe, coraz większe są również zarzuty co do bytności tych osób w internecie i prędzej czy później to się zakończy. Tak więc trzeba by było tutaj przycisnąć i nachłapać się jak najwięcej. Nachłapać się na różne sposoby. No i tu pojawiają się kolejne teorie spiskowe, które mogą w tym pomóc. No a z punktu widzenia wpływów na te walki, jeżeli chodzi o zakłady sportowe, to generalnie nie było zbyt wielu większych uderzeń, no ale te uderzenia były. Te uderzenia były nawet i z mojej strony, ale to z troszeczkę innych względów. Nie było ich raczej w takiej ilości, jakby się tego spodziewać. Te osoby, które miały zarobić, na pewno na tym zarobiły, ale nie były to wielkie pieniądze, na pewno nie takie, z jakich mogłaby powstać jakakolwiek afera. I teraz coś jeszcze wyjaśnię, no bo Wardęga na swoim live'ie zastanawiał się nad słowami Bomby a propos czterystu siedemdziesięciu tysięcy, jakie podobno wygrał, czy wygrali jego koledzy, stawiając na zakład Bomby. No tutaj dementuję Protki, ale są to nieprawdziwe słowa. No i można powiedzieć, że nawet niemożliwe technicznie byłoby zawarcie tego typu zakładu, bądź nawet zakładów, tak jak tutaj Sylwester zastanawiał się na live, że mogło to być od kilku osób czy kilkanastu. Oczywiście mogłoby być to od kilku lub kilkunastu osób, ale wyjaśniam. Przede wszystkim musiałby się zmieścić przed drugim podatkiem, by nie zostały zauważone te zakłady jako wyskakujące na ekranie do autoryzacji. To jest raz. Po drugie, taki zakład musiał być za maksymalną kwotę pięćset złotych, by zmieścić się, by zmieścić się z takim kursem przed kwotą dwa dwieście osiemdziesiąt, gdzie jest dodatkowy dziesięcioprocentowy podatek i by zostało to niezauważone. Po trzecie, w Fortunie w takich zdarzeniach jak gale frikowe czy jakieś zakłady na trzecie czy czwarte ligi piłkarskie są autoryzowane z urzędu i tam są limitowane te stawki. Oczywiście nawet kwota dwieście czy dwieście pięćdziesiąt złotych powinna zostać zauważona przez analityka i nawet rozbijając to różnymi innymi kombinacjami byłoby to autoryzowane ręcznie. Tak więc tych zakładów musiałoby być postawiona duża, duża, bardzo duża ilość. Tak jak mówię, musiałyby być to zakłady za góra dwieście złotych czy dwieście pięćdziesiąt, ale i tak, i tak po kilku z rzędu kombinacji tych samych zakładów byłoby to autoryzowane, zauważone. Po pierwsze, kurs by poleciał w dół, po drugie, byłaby zablokowana możliwość oczywiście grania tego, no bo każdy analityk zobaczyłby, co się dzieje, no i nie autoryzowałby kolejnych to uderzeń. Tak więc Bomba mógł wygrać, nie wiem, cztery tysiące, pięć tysięcy lub jego koledzy na tym zakładzie, chociaż, jak mówię, już przy takiej kwocie zostałoby to dawno zauważone i zweryfikowane, gdzie kursy zostałyby już troszeczkę naruszone w którąś ze stron. Wiadomo, że frikowe gale są zdarzeniem podniesionego ryzyka i tamci analitycy pracują nad tym, by właśnie ktoś nie zarobił tych czterystu siedemdziesięciu tysięcy. Druga sprawa, wiadomo, że już sama wypowiedź Bomby była totalną mrzonką, ponieważ powiedział, że przy kursie cztery siedemdziesiąt wygrał czterysta siedemdziesiąt tysięcy, gdzie zapomniał o podatku, nawet o tym podstawowym podatku, no i o dodatkowym podatku przy wyższych wygranych. Tak więc można stwierdzić spokojnie, że takiego zakładu nie było i ci ludzie, koledzy, tudzież Bomby, nie zarobili zbyt wielkich pieniędzy. Mogli zarobić jakieś tam drobne pieniążki, ale tak jak mówię, nie były to pieniądze nawet w tysiącach, co dopiero mówiąc o setkach tysięcy, czy nawet dziesiątkach. Jeszcze jedno, kurs do momentu walki nawet o trochę nie skoczył w dół. Bardziej nawet były dorzucone do kuponów pewnych, jako pewniak ludzie dorzucali Mateusza na wygraną. Tak więc takiej wygranej nie było, nawet nie było, jeżeli miałoby to postawić sto ludzi, czy dwieście, czy nawet pięćset. Tak więc Panie Bomba, niech pan nie gada głupot. Ja to próbowałem wyjaśnić właśnie Wardędze na wczorajszym live'ie, no ale tak jak mówię, sporo by to było wyjaśniać i musiałbym bardziej wejść w dyskusję, by móc wyjaśnić każdy z czynników, jaki wpływa na to, że takie zakłady nie mogłyby mieć miejsca. Tak czy inaczej, jeżeli ktoś by chciał, żebym to wytłumaczył, to zapraszam drogą mailową, dokładnie wytłumaczę. Też tak naprawdę w tym wywiadzie, jak Bomba mówi o tej wygranej, spójrzcie na mimikę. No widać, co się dzieje z oczkami, widać, co się dzieje z jego mimiką twarzy. Chyba każdy zdaje sobie sprawę, że jest to totalna ściema. Walka, jak wiecie, Mateusza zakończyła się dyskwalifikacją i tutaj są również równe, różne głosy i różne wersje. Na przykład taka, że Mateusz jest oczywiście prawilniakiem, nie chciał przegrać, dlatego szukał jakiegoś innego wyjścia, by uderzyć przeciwnika. Kolejna wersja jest taka, no, że bolały go jajka, no bo Bomba go podobno tam kopnął. Po gali tam pokazywali e, suspensor, który był zakrwawiony. Generalnie wszystko można zrobić, wszystko można pokazać. Tak samo te złamane ręce pana Jacka wcześniej, czy, czy jakieś zainfekowane nogi. To też wszystko jest do zrobienia. E, na gali oczywiście było dużo obserwatorów, jak i sam zainteresowany pan Jacek, czyli ojciec Mateusza. No i generalnie można było zaobserwować, jak publika reagowała. Później w tych wywiadach oczywiście ocenić, jak media zareagowały na dyskwalifikację Mateusza. No i teraz tak, moim zdaniem nie ma aż tak dużego oburzenia, jakiegoś tumultu a propos dyskwalifikacji Mateusza za obalanie, tak jak to było w przypadku Najmana, gdy obalił Kasjo. Tutaj jest zupełnie narzucona inna narracja, no i tej narracji się wszyscy trzymają. Mateusz nawet agresywnie reaguje na słowa dziennikarza, który mu zarzuca to, że zrobił to samo co Marcin Najman. No i tutaj oczywiście jest szybka i agresywna riposta. Na tym sprawa ucichnie, wszyscy zapomną chwila, moment o tym, co się stało i nie będzie się o tym mówiło. Reakcja póki co jest prześmiewcza w stronę Mateusza. No i na tym się zakończy, na tym tylko się zakończy, można tak powiedzieć. O to właśnie chodziło. Myślę, że zarówno Murańskim, jak i pokrótce Najmanowi. No a teraz przejdźmy do walki Murańskiego z Najmanem. No walka ma odbyć się w boksie birmańskim, tam w jakichś malutkich rękawiczkach i jest tu jakiś tam warunek, że Najman musi przetrwać, nie wiem czy minutę, czy trzy minuty, bo już nie wiem jak to stanęło w końcu, w walce z Jackiem. Jeżeli się nie podda, czy nie przegra przez knockout właśnie w tym czasie, no to będzie mógł y, dopiero odebrać swoje pieniądze za walkę. Tak więc jest to warunek. Z tym, że ciekawe, czy w kontrakcie jest mowa o dyskwalifikacji z jakiejkolwiek ze stron, no bo tutaj myślę, że ani Jacek, ani Najman nie zejdzie z tego ringu pokonany, bo prędzej czy później będzie narracja dyskwalifikacji. Nie będzie podobno sędziego w ringu, Czy nawet jak będzie, no to myślę, że można ugryźć, można, nie wiem, wydrapać oko, można zjeść ucho, zrobić cokolwiek innego, by ten faul zarobić i żeby walka została przerwana w sposób dyskwalifikujący któregoś z uczestników. I zrobi to albo Najman, i zrobi to albo pan Jacek. Walka nie potrwa długo, pewnie zakończy się albo w pierwszej rundzie, co najbardziej możliwe, prawdopodobnie przez dyskwalifikację, tak więc albo zakłady za tą walkę będą zwracane, jeżeli to będzie strasznie dziwna dyskwalifikacja, a na to stać obu panów, albo będzie to właśnie coś y, dziwnego, jakaś normalna dyskwalifikacja typu ugryzienie pana Jacka przez Najmana, albo odwrotnie. No i wiadomo, że tutaj będzie koniec walki, może nawet wkroczyć ochrona, by rozdzielić dwóch panów. No i to będzie, to będzie pożegnanie, to będzie pożegnanie tak jednego i drugiego, bo nie wiadomo, który to zrobi, który padnie pierwszy. Na początku będzie wymiana ciosów, no a później będzie dyskwalifikacja jednego albo drugiego. No. Oto zakończenie kariery któregoś z panów. Ja bardzo bym chciał, żeby tutaj Marcin Najman wygrał tą walkę i żeby ją wygrał w sposób normalny. No ale wiem, że jest to niemożliwe, bo, bo Jacek, jeżeli zostanie pokonany, nawet trafiony jakimś ciosem, to on nie zostanie pokonany, bo on wstanie, ugryzie w nogę Najmana i skończy się to dyskwalifikacją i potem będzie narracja w wywiadach, że był, walczył, nie wiedział, co się dzieje, jest wojownikiem i po prostu, no jak miał niemoc w walce, to musiał zrobić coś innego, by po prostu pokonać swojego przeciwnika, no bo jest wielkim wojownikiem, tak? Więc nie będzie tego uważał za przegraną, czy jeden, czy drugi. Walka tak samo się moim zdaniem zakończy, a będzie to dyskwalifikacja. Oczywiście obaj panowie zgodnie z prawem otrzymają pieniążki za tą walkę, jeżeli nawet High League będzie chciało to utrudniać, no to będą się, myślę, że sądzić. Jeden i drugi ma do tego możliwości. I tak, i tak te pieniądze otrzymają. Druga rzecz to, to zostaje podane do opinii publicznej. Może też różnić się od tego, co będzie rzeczywiście. Moim zdaniem i tak zbliżamy, moim zdaniem zbliżamy się do końca ery freak fightów i będą to pojedyncze gale. Niedługo będzie coraz mniejsze zainteresowanie, tak jak mówiłem wcześniej, i pożegnamy się z tego typu atrakcjami. Jeśli miałbym oceniać walkę sportową, no to Najman warunkami jest lepszy. Nie ma możliwości, by mógł przegrać z Jackiem Murańskim. No ale tak jak mówię, w związku z tym, że są to freak fighty, nie są to moim zdaniem sporty walki, tylko przedstawienie sportowe, to tutaj ta walka, jestem na dziewięćdziesiąt procent pewny, że zakończy się dyskwalifikacją któregoś z panów. Ciekawe, jakie będą kursy właśnie na dyskwalifikację i czy Fortuna wbije sobie gwoździa w stopę, dając taką możliwość grania kursu na dyskwalifikację. No ale pamiętajcie, że tutaj mamy do czynienia z rozgrywkami marketingowymi, a nie ze sportami walki. Tyle jeśli chodzi o walkę Murańskiego z Najmanem. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużego zainteresowania i highleague tutaj dostanie trochę po kieszeni, no bo te walki wiadomo, że dla nich są kosztowne. A jeśli chodzi o ostatni highleague, no to wszystkie przewidywania, jakie miałem co do High League'u, się sprawdziły. Wszystkie te walki, które zostały obstawione przeze mnie, zostały rozstrzygnięte na moją korzyść. Najbardziej tutaj niepewnym i dołożeniem przeze mnie był rekordzista. Resztę walk byłem pewny, że zakończy się tak, jak się zakończyło. Tak samo miałem z Fagatą, mimo że moim zdaniem przegrała walkę, wiedziałem, że ten werdykt powinien być na jej korzyść. To samo myślę będzie w przyszłej, tak samo myślę, że będzie na przyszłej gali, tak więc mam nadzieję, że zdążę zrobić wam filmik na następną galę, ale szczerze nie czekam na nią, bo coraz mniej mnie to zaczyna interesować. Jest to zbyt widoczne już w tej chwili, że leci to w stronę pieniędzy, zarobków i to zarobków na nieświadomych ludziach, którzy myślą, że oglądają rywalizacje sportowe, jest to zwykła rozgrywka pod publikę. Te dymy już są za bardzo robione w takim kontekście, że widać, że one są nieprawdziwe, że widać, że tej złej, złej krwi czasami nie ma, że jest to udawane i, i coraz bardziej przekształca to się w wrestling, co mi generalnie nie leży i nie będę zachęcał do zakupu pay-per-view czy oglądania tego typu wydarzeń sportowych, ale z zaproszenia i tak pewnie skorzystam, choćby po to, by się po prostu spotkać z tymi ludźmi i pogadać. Tyle w tym odcinku. Jutro wam już rzucę filmik na piłkę nożną, na mecz o trzecie miejsce i na finał Mistrzostw Świata. Tak więc bądźcie gotowi. Dzisiaj roześlę grupy vipowskie a propos futbolu amerykańskiego, a ja zapraszam jeszcze do swoich grupek vipowskich. Kontakt mailowo na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Tam przeczuwam przede wszystkim w grupie Ultimate stuprocentówkę, no ale zobaczymy, jak to będzie. Mogę wam obiecać, że z tego weekendu kup-, kuponiki z Ultimate'a wam pokażę. Czy będą trafione, czy nie będą, to i tak w filmie je pokażemy, ale tak jak byłem pewny tej walki na H L-u a propos Mateusza Murańskiego, tak samo myślę, że kupony Ultimate'a bynajmniej na pewno w ten weekend zostaną zielonkawe. Do usłyszonka w kolejnych filmikach.